Czy zastanawialiście się kiedyś, co dzieje się w ułamku sekundy, gdy dusza oddziela się od ciała? Czy w tym ostatecznym momencie, gdy stajemy na progu wieczności, ktoś jeszcze może nam pomóc? Historia, którą za chwilę usłyszycie, jest dowodem na to, że granice czasu i przestrzeni nie istnieją dla prawdziwej świętości. Przeniesiemy się do roku 1936, do mroźnej nocy, która połączyła dwa zupełnie inne światy. Surową, kamienną celę skromnego zakonnika w południowych Włoszech i bogate komnaty jednego z najpotężniejszych władców ówczesnego świata, umierającego w Londynie. To opowieść o ojcu Pio, stygmatyku, który widział to, co ukryte dla oczu śmiertelników, i o królu Jerzym V, władcy Imperium Brytyjskiego, który w swojej ostatniej godzinie stanął przed boskim trybunałem. To, co wydarzyło się tamtej nocy, pozostaje jedną z najbardziej wstrząsających tajemnic Bożego Miłosierdzia. Jak to możliwe, że katolicki kapłan modlił się za duszę monarchy, który za życia odrzucił dogmaty Kościoła Rzymskiego, nazywając je zabobonami? Czy modlitwa jednego człowieka może zmienić wyrok wieczności? Ta historia, oparta na faktach i relacjach świadków, odsłania przed nami ukryte działanie łaski, która przenika mury pałaców i granice wyznań. Zanim jednak zagłębimy się w szczegóły tej niezwykłej duchowej interwencji i odkryjemy, co dokładnie zobaczył ojciec Pio, mam do was, drodzy słuchacze, jedną prośbę. Budujemy tutaj społeczność ludzi poszukujących prawdy i duchowej głębi. Dlatego jestem bardzo ciekawy, dokąd docierają nasze opowieści. Zatrzymaj się na chwilę i napisz w komentarzu, z jakiego miasta lub kraju nas oglądasz. Wasza obecność jest dla nas niezwykle ważna. Musimy przenieść się wyobraźnią w głąb surowego krajobrazu południowych Włoch. Był to wieczór 20 stycznia 1936 roku. Zima w górach Gargano jest nieprzewidywalna i surowa, a tamtej nocy mróz zdawał się zaciskać swoje szpony wokół klasztoru w San Giovanni Rotondo. W tamtych czasach życie kapucynów było naznaczone skrajnym ubóstwem. Mury klasztorne nie chroniły przed przenikliwym chłodem, a ogrzewanie było luksusem, o którym nikt nawet nie marzył. Wewnątrz małej celi numer 1, oświetlonej jedynie migoczącym, niepewnym płomieniem lampy oliwnej, panował półmrok. To właśnie tam przebywał ojciec Pio, stygmatyk, którego sława zaczynała już obiegać świat, choć on sam pragnął jedynie ukrycia w Bogu. Towarzyszyło mu trzech świeckich gości. Byli to zaufani przyjaciele, którzy często odwiedzali go, by szukać duchowej rady, a czasem po prostu by trwać w milczeniu u boku człowieka, którego uważali za żywego świętego. Atmosfera była spokojna, wręcz intymna. Rozmowy toczyły się przyciszonym głosem, przerywane jedynie odgłosem wiatru uderzającego w okiennicę. Wydawało się, że będzie to jedno z wielu zwyczajnych spotkań, jakie odbywały się w tej celi. Jednak w świecie mistyki nic nie jest oczywiste, a granica między tym, co doczesne, a tym, co wieczne, jest cieńsza niż włos. Nagle, bez żadnego ostrzeżenia, powietrze w pomieszczeniu zgęstniało. Świadkowie wspominali później, że poczuli dziwny, paraliżujący niepokój, jakby sama obecność Boga w jego surowym sędziowskim majestacie wypełniła to ciasne pomieszczenie. Twarz ojca Pio, która chwilę wcześniej była pogodna, zmieniła się nie do poznania. Jego oczy, zazwyczaj pełne blasku, stały się szkliste i nieobecne, wpatrzone w punkt, którego nikt inny nie mógł dostrzec. Wyglądał, jakby nasłuchiwał głosu dochodzącego z innej rzeczywistości. W ułamku sekundy przerwał rozmowę. Jego ciało napięło się pod habitem, a dłonie ukrywające bolesne rany Chrystusa zacisnęły się konwulsyjnie. To, co stało się chwilę później, zmroziło krew w żyłach obecnych tam mężczyzn. Ojciec Pio nie po prostu ukląkł. On runął na kolana, uderzając o zimną, kamienną posadzkę z siłą, która wydawała się nieludzka. Nie był to gest pobożności, jaki znamy z kościelnych ławek. Był to upadek człowieka przygniecionego gigantycznym ciężarem. Wraz z nim na podłogę upadła cisza, tak głęboka i głośna zarazem, że słychać było przyspieszone bicie serc zgromadzonych gości. Zakonnik trwał w tej pozycji, z głową schowaną w dłoniach, a jego postać emanowała cierpieniem i niewyobrażalnym skupieniem. Wszyscy zrozumieli, że w tej właśnie chwili ojciec Pio opuścił ich towarzystwo i wkroczył na duchowe pole bitwy, gdzie stawką nie było życie doczesne, ale wieczne przeznaczenie czyjejś duszy. Nikt nie śmiał się poruszyć ani wydać dźwięku. Czekali, obserwując drżące ramiona zakonnika, świadomi, że dzieje się coś o historycznym znaczeniu. Głos ojca Pio, zazwyczaj ciepły i ojcowski, teraz brzmiał jak szept dochodzący zza grobu, przerywany ciężkim oddechem. Z głową wciąż pochyloną ku ziemi wypowiedział słowa, które wstrząsnęły zebranymi. Módlcie się, módlcie się za duszę, która właśnie w tej chwili ma stanąć przed Trybunałem Bożym. W tych słowach nie było prośby, lecz naglący rozkaz. Było w nich wyczuwalne napięcie kogoś, kto widzi wagę duchowej szali, na której ważą się losy wieczności. Goście, choć zdezorientowani i przerażeni nagłym obrotem spraw, natychmiast posłusznie padli na kolana. W małej celi zapadła absolutna cisza modlitewna, przerywana jedynie szmerem przesuwanych paciorków różańca. Nikt nie wiedział, za kogo się modlą. Czy to ktoś z bliskich zakonnika? Czy może jakiś grzesznik, który właśnie umiera w pobliskim szpitalu? Czas zdawał się płynąć inaczej. Sekundy zamieniały się w godziny. Ojciec Pio trwał w mistycznym boju, a pot wystąpił na jego czoło, mimo panującego w celi chłodu. Dopiero po dłuższej chwili, gdy niewidzialna walka dobiegła końca, zakonnik powoli, z wielkim trudem podniósł się z kolan. Wyglądał na wycieńczonego, jakby przebiegł maraton lub dźwigał fizyczny ciężar ponad swoje siły. Otarł twarz dłonią w mitence i spojrzał na swoich towarzyszy wzrokiem pełnym głębokiego smutku, ale i spokoju. Zapytał cicho, czy wiecie, za kogo się właśnie modliliście? Mężczyźni wymienili niepewne spojrzenia i pokręcili głowami.
Wtedy ojciec Pio, patrząc gdzieś w dal, poza mury klasztoru, odpowiedział: za króla Anglii. To wyznanie było tak nieprawdopodobne, że aż absurdalne. Król Anglii? Tutaj? W myślach włoskiego zakonnika? Przecież nie było żadnych wieści o chorobie monarchy. Świat żył swoimi sprawami, a prasa nie donosiła o żadnym zagrożeniu życia brytyjskiego władcy. Wydawało się, że tym razem charyzmatyczny zakonnik mógł się pomylić, że może zmęczenie i surowe posty wywołały halucynacje. Jednak ci, którzy znali ojca Pio, wiedzieli, że jego wzrok sięga tam, gdzie nie docierają telegrafy ani fale radiowe. Tamta noc minęła w atmosferze tajemnicy i niedopowiedzenia. Goście opuścili celę zakonnika z mieszaniną niedowierzania i lęku, zastanawiając się, czy byli świadkami proroczej wizji, czy może niezrozumiałego dla nich symbolu. Jednak rzeczywistość brutalnie zweryfikowała ich wątpliwości szybciej niż mogli przypuszczać. Gdy nadszedł świt, a światło dnia rozproszyło mroki nocy, do San Giovanni Rotondo dotarły poranne gazety. Na pierwszych stronach włoskich i międzynarodowych dzienników widniały wielkie czarne nagłówki, które mroziły krew w żyłach każdemu, kto był w celi poprzedniego wieczoru. Król Wielkiej Brytanii, Jerzy V nie żyje. Informacja ta uderzyła jak grom z jasnego nieba. Okazało się, że dokładnie w tej godzinie, w której skromny zakonnik w południowych Włoszech rzucił się na kolana tysiące kilometrów na północ w królewskiej rezydencji Sandringham House, potężny monarcha wydawał swoje ostatnie tchnienie. To nie był zbieg okoliczności. To była precyzyjna, nadprzyrodzona synchronizacja. Nikt z otoczenia ojca Pio nie mógł wiedzieć o stanie króla, ponieważ dwór brytyjski do ostatniej chwili utrzymywał pozory normalności. Oficjalne komunikaty były lakoniczne, a powaga stanu zdrowia władcy była pilnie strzeżoną tajemnicą państwową. A jednak ubogi kapucyn, nie posiadający radia ani telefonu, wiedział, poczuł drżenie w duchowej strukturze świata w momencie, gdy dusza króla opuszczała ciało. To wydarzenie stało się głośne, a biografowie świętego, w tym Bernard Raffin w swojej szczegółowej książce Ojciec Pio Prawdziwa Historia, skrupulatnie odnotowali ten fakt jako jeden z najbardziej spektakularnych dowodów na dar bilokacji i wglądu w duszę, jaki posiadał stygmatyk. Ale dlaczego akurat on? Dlaczego katolicki mistyk miałby interweniować za głowę Kościoła anglikańskiego? Aby to zrozumieć, musimy przyjrzeć się bliżej człowiekowi, który tamtej nocy umierał w luksusowym łożu, z dala od Boga, którego reprezentował ojciec Pio. Jerzy V nie był zwykłym śmiertelnikiem, był symbolem imperium, nad którym słońce nigdy nie zachodziło. Panował od 1910 roku, przeprowadzając Wielką Brytanię przez krwawe piekło I wojny światowej i burzliwe lata przemian społecznych. Był człowiekiem starej daty, uosobieniem porządku, dyscypliny i surowego obowiązku. Jego życie było podporządkowane protokołowi, a jego charakter przypominał sztywny, wykrochmalony kołnierzyk munduru, który nosił z dumą. Jednak w sprawach wiary król był równie nieprzejednany.
Jako monarcha brytyjski nosił tytuł obrońcy wiary. Ale była to wiara protestancka, wrogo nastawiona do Rzymu. Jerzy V nie krył swojej niechęci do katolicyzmu. Dla niego starożytne rytuały, kult świętych, a zwłaszcza wzywanie wstawiennictwa Najświętszej Maryi Panny i ofiara mszy świętej, były reliktami przeszłości, które określał mianem zabobonnych i bałwochwalczych. W jego oczach Kościół katolicki był instytucją obcą, podejrzaną, a dogmaty głoszone przez papieża błędne. Przez całe swoje życie król trzymał się z dala od duchowości, którą uosabiał ojciec Pio. Był pragmatykiem, dla którego religia stanowiła element państwowej ceremonii, a nie mistycznego zjednoczenia z Bogiem. Ironia losu polegała na tym, że ten właśnie człowiek, który za życia odrzucał katolickie pojmowanie świętości i czyśćca, w godzinie swojej śmierci potrzebował pomocy, jaką mógł mu ofiarować jedynie katolicki święty. Król umierał na rozedmę płuc i przewlekłe zapalenie oskrzeli, a jego oddech stawał się coraz płytszy. Ale śmierć Jerzego V nie była naturalnym, spokojnym przejściem. Kryła się za nią mroczna tajemnica medyczna i moralna, która do dziś budzi kontrowersje i rzuca cień na ostatnie chwile monarchy. To, co działo się w sypialni w Sandringham, drastycznie różniło się od modlitewnej atmosfery w celi ojca Pio. Nocą 20 stycznia stan króla był krytyczny, a jego cierpienie narastało. Wokół łoża zgromadzili się najbliżsi oraz lekarze, w tym osobisty medyk królewski Lord Dawson of Penn. To, co zrobił ten lekarz, zapisało się w historii medycyny jako akt niezwykle kontrowersyjny, wręcz szokujący. Widząc, że koniec jest bliski, a agonia może się przedłużać, Lord Dawson podjął decyzję, którą sam później opisał w swoich notatkach. Postanowił przyspieszyć śmierć monarchy, podając mu śmiertelną mieszankę morfiny i kokainy. Oficjalnym powodem było zapewnienie godności i skrócenie cierpienia, ale istniał też powód bardziej prozaiczny i cyniczny. Lekarz chciał, aby informacja o śmierci króla zdążyła trafić do porannych wydań prestiżowego The Times, zamiast do mniej poważnych popołudniówek. Wykalkulowana śmierć nadeszła szybko. Gdy narkotyki zaczęły krążyć w żyłach władcy, jego świadomość zaczęła gasnąć. Obecny przy łożu arcybiskup Canterbury, Cosmo Gordon Lang, pochylił się nad umierającym i rozpoczął uroczystą modlitwę zakonających, wypowiadając słowa: „Wyjdź, duszo chrześcijańska, z tego świata”. Scena ta miała być podniosła i święta. Jednak reakcja króla była wstrząsająca. Zamiast spokoju czy ostatniego aktu skruchy, Jerzy V zwrócił resztki swojego gasnącego wzroku na lekarza, który właśnie podał mu śmiertelny zastrzyk. Według relacji świadków, ostatnie słowa, jakie wyszeptał król, nie były modlitwą. Brzmiały one: „Niech cię Bóg przeklnie”. Lub w innej wersji było to gniewne przekleństwo rzucone w stronę medyka, który manipulował jego życiem. Z tymi słowami na ustach, pełen goryczy i chemicznego otumanienia, Król Imperium Brytyjskiego zamknął oczy na zawsze. W sensie duchowym była to śmierć przerażająca, śmierć w gniewie, bez sakramentów, przyspieszona ludzką ręką. Właśnie w tym tragicznym momencie, gdy dusza króla stawała nad przepaścią, wkraczając w nieznane bez odpowiedniego przygotowania, ratunek nadszedł z najmniej spodziewanej strony. Podczas gdy w Londynie rozgrywał się ten mroczny dramat, tysiące kilometrów dalej, w ubogiej włoskiej celi, bitwa o duszę króla wchodziła w decydującą fazę. Ojciec Pio, choć fizycznie oddalony, duchowo stał tuż przy łożu umierającego monarchy, a może nawet bliżej, stał już przed obliczem sprawiedliwego sędziego, by orędować za tym, który właśnie przekraczał próg wieczności. To jest właśnie ten moment, w którym objawia się potęga świętych obcowania. Nie ma znaczenia, że Jerzy V umierał z przekleństwem na ustach, otumaniony narkotykami, bez sakramentalnego namaszczenia. W ekonomii Bożego Miłosierdzia liczy się każdy, nawet najmniejszy gest miłości i ofiary złożony przez kogoś innego. Ojciec Pio wiedział, że ludzka sprawiedliwość skazałaby takiego człowieka na potępienie, ale wiedział też, że miłość Boża szuka każdej szczeliny, by ocalić swoje dziecko. Jego modlitwa tamtej nocy nie była szeptaniem formułek. Była to walka wręcz z siłami ciemności, które rościły sobie prawo do duszy władcy. Stygmatyk ofiarował swoje własne cierpienie, ból swoich krwawiących ran, jako okup za grzechy i błędy króla. W ciszy San Giovanni Rotondo dokonywała się wymiana. Świętość prostego zakonnika została rzucona na szalę wagi przeciwko błędom potężnego monarchy. To, co dla świata było śmiercią polityka i głowy państwa, dla ojca Pio było dramatycznym ratunkiem brata. Nikt z otoczenia króla, ani lekarze, ani arcybiskup nie mieli pojęcia, że w tej ostatecznej chwili, gdy medycyna zawiodła, a protokół stał się bezużyteczny, to właśnie ten pogardzany przez protestantów katolicki mnich stał się ostatnią deską ratunku dla duszy Jerzego V. Ojciec Pio był człowiekiem, który żył na granicy światów. Wielokrotnie powtarzał, że widzi dusze czyśćcowe tak wyraźnie, jak my widzimy żywych ludzi. Mówił, że więcej dusz zmarłych wspina się na górę do klasztoru, prosząc o modlitwę, niż żywych pielgrzymów przybywa autobusami. Dla niego bariera śmierci nie istniała. W jego sercu i w jego oczach nie było różnicy między prostym wieśniakiem z Apulii a królem Imperium Brytyjskiego. W obliczu wieczności, w obliczu boskiego trybunału, o którym wspomniał tamtej nocy, wszystkie ziemskie tytuły, korony, medale i bogactwa tracą znaczenie. Zostaje tylko naga dusza. Dlatego modlił się za Jerzego V z taką samą żarliwością, z jaką modliłby się za największego grzesznika ze swojej parafii. Wiedział, że każda dusza jest dzieckiem Boga, niezależnie od tego, jak bardzo zagubiła się w labiryncie historii czy polityki. To podejście było rewolucyjne. W tamtych czasach podziały religijne i polityczne były głębokie, a jednak ojciec Pio, noszący na swoim ciele znaki męki Chrystusa, widział głębiej. Widział cierpienie, które jest uniwersalne, i potrzebę odkupienia, która dotyczy każdego, od żebraka po króla. Jego interwencja tamtej nocy była dowodem na to, że prawdziwa miłość chrześcijańska nie zna granic, nie pyta o legitymację partyjną czy wyznaniową, lecz po prostu rzuca się na ratunek. Historia ta nabiera jeszcze głębszego wymiaru, gdy spojrzymy na nią przez pryzmat historii Kościoła. Anglia, którą rządził Jerzy V, była krajem, który wieki wcześniej, za sprawą ambicji i pożądania króla Henryka VIII, brutalnie zerwał więzi z Rzymem. Przez stulecia przepaść ta się pogłębiała, wypełniona wzajemnymi oskarżeniami, krwią męczenników i teologiczną wrogością. Jerzy V, jako głowa Kościoła Anglii, był spadkobiercą tego rozłamu. A jednak tamtej styczniowej nocy 1936 roku niebo postanowiło zbudować most nad tą wielowiekową przepaścią. I tym mostem była modlitwa włoskiego kapucyna. To paradoks, który zachwyca. Król, który oficjalnie uważał katolicyzm za błąd, otrzymał pomoc od jednego z największych katolickich mistyków XX wieku. To pokazuje, że miłość, która płonęła w sercu ojca Pio, nie była ograniczona przez dogmaty, granice państw czy historyczne urazy. Jego serce było sercem Chrystusa, otwartym dla wszystkich. W tamtej chwili ojciec Pio nie widział heretyka czy schizmatyka. Widział to, co widział Jezus z wysokości krzyża, duszę, która jest bezcenna i za którą warto zapłacić najwyższą cenę. To wydarzenie jest potężnym świadectwem tego, że miłosierdzie Boże działa poza naszymi ludzkimi schematami i podziałami, docierając tam, gdzie wydaje się to niemożliwe. Czy dusza króla Jerzego V została zbawiona dzięki modlitwie ojca Pio? Tego z całą pewnością dowiemy się dopiero po drugiej stronie. Jednak fakt, że Bóg objawił zakonnikowi moment sądu nad królem i natchnął go do tak dramatycznej modlitwy, daje nam ogromną nadzieję. Sugeruje to, że nawet w ostatecznej ciemności, w momencie śmierci, która wydaje się pozbawiona nadziei, pomoc jest możliwa. Historia ta uczy nas, że nigdy nie jesteśmy sami i że modlitwa ma moc przekraczania czasu i przestrzeni, by ratować tych, którzy sami ratować się już nie mogą. To niesamowite świadectwo o ojcu Pio i królu Anglii przypomina nam, jak niewiele wiemy o tajemnicach świata duchowego, który nas otacza. Jeśli ta opowieść poruszyła wasze serca i chcecie odkrywać więcej takich niezwykłych historii o świętych, cudach i tajemnicach wiary, upewnijcie się, że subskrybujecie ten kanał. Kliknijcie dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych filmów, w których będziemy zgłębiać ukryte cuda łaski. Pamiętajcie też, by w komentarzach podzielić się swoimi przemyśleniami. Czy wierzycie, że modlitwa może zmienić wyrok w chwili śmierci? Do usłyszenia w następnej historii.